Hej siemanko moi drodzy, z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecrafta. Przygotowałem dla was kilka fajnych rzeczy. Jedną z takich najważniejszych rzeczy jest po prostu moja podróż do nowego świata w Minecrafcie. Znaczy do nowego świata, w tereny, w których jeszcze po prostu nie byłem. Chciałbym wyruszyć po prostu taką jakby wyprawę, taką przygodę w stronę innych terenów, po to, żeby zdobyć po prostu slimy, jakieś nowe rzeczy. Więc w dzisiejszym odcinku szybko się przygotuję na to i wyruszę. I ta moja droga będzie trwała po prostu tak wydaje mi się, że w dwa odcinki, wydaje mi się, że powinienem się po prostu zmieścić. Chciałbym poprosić was jeszcze o zostawienie lajka i subskrypcji, gdzieś tutaj na moim palcu powinna się pojawić. No i nie zapomnijcie oczywiście o dzwoneczku. No i co? Chyba zaczynamy. Nie, jeszcze jedna rzecz muszę wam powiedzieć. W ostatnim odcinku z Minecrafta zostawiliście tyle lajków i wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję. I teraz możemy sobie przejść do odcinka. Też jest kamerka, więc mam nadzieję, że dzięki temu zostawicie lajka. Tak wam po prostu przypominam. Tu już ładnie jestem moją postacią, z wami się przywitałem. Więc możemy tutaj szybko przejść do tej głównej części odcinka. Chciałem, żeby ta wyprawa po prostu była jak najdłuższa. Czekajcie, muszę sobie sprawdzić, czy mi się nagrywa odcinek. Tak, nagrywa mi się odcinek, więc jest bardzo fantastycznie. Więc lecimy sobie. Chciałbym też w dzisiejszym odcinku pozbierać trochę tego mojego zboża, bo to jest właśnie tutaj zboże. Troszeczkę mi urosło, wam powiem. I dlatego właśnie zrobiłem tą farmę, żeby po prostu mieć te zboże i sobie po prostu z tego zrobić chlebek, bo jak wiecie, główną przyczyną, że po to zrobiłem farmę, właśnie, że główna przyczyna to była taka, bo chciałem mieć chleb, marchewki i ziemniaki jeszcze. To właśnie są takie główne przyczyny. Jak widzicie, dlatego to właśnie tą farmę tu sobie mam, więc to wszystko sobie tutaj kładę i sobie to wszystko tu muszę jeszcze ładnie ten, więc ja to szybko zrobię i widzimy się zaraz. Dobra, zrobiłem sobie tu właśnie, zasadziłem i w międzyczasie chciałbym wam powiedzieć, że bardzo dziękuję wam za tą aktywność na moim kanale oraz dziękuję wam, że subskrybujecie mój kanał, bo wbijamy powoli już 200 subskrypcji na ten moment, kiedy nagrywam ten odcinek. Ten odcinek powinien się pojawić, wydaje mi się, że on się pojawi we wtorek i właśnie na moment wtorku to on tak, mój kanał z 200 subskrypcji będzie miał, tak mi się wydaje, że powoli już będziemy wbijali te 200. Więc to jest naprawdę moim zdaniem niezły wynik, wbijamy 1000. Chciałbym wbić 1000 do końca roku, ale wiem, że to jest niemożliwe, ale mam nadzieję, że się uda. I właśnie teraz zmieniając trochę temat, tu widzicie, brakuje mi trochę tutaj skrzynek i chciałbym tutaj zrobić właśnie dispensery i skrzynki, żeby ta farma mi się po prostu tutaj zbierała i chciałem po prostu, żebym ją miał automatyczną, żeby tylko sobie podchodził do skrzyneczki i żeby sobie zabierał właśnie jedzonko. To właśnie chciałem zrobić, tu taka ładna szyba jeszcze powinna być, ale to jeszcze na to będzie czas. I potrzebuję właśnie, ta wyprawa dotyczy zdobycia slime'ów, czyli po prostu ze slime'ów zdobyć slime'a, żeby zrobić sobie, czekajcie, jak to się nazywa?
Piston bloki, chyba to się nazywa chyba piston block, ale na to się mówi pistony. Pistony ze slime'em, to właśnie one są takie, które się przyklejają, do niego się przykleja po prostu blok i dzięki temu by się właśnie tak odpychało i również dzięki temu bym zdobył, bym mógł zrobić właśnie sobie tą automatyczną farmę. Dobra, ja mój ekwipunek tutaj cały sobie ogarnę i widzimy się za chwileczkę. Też tak w międzyczasie wam powiem, że w ostatnim odcinku byłem właśnie sobie ładnie w tym Netherze i zdobyłem takie coś jak Crimson Rootsy, Netherracki, Netherwart bloki, Crimson Fungusy i Crimson Stemy i Warped Stemy i to naprawdę pierwszy raz takie rzeczy na oczy widzę, więc chciałbym, żeby tak żebym jak wyprawimy się jeszcze do Netheru, bo jeszcze będzie taki odcinek na pewno, w którym się wyprawiam do Netheru, więc jak się wybiorę właśnie taki poświęcony jedynie tej wyprawie do Netheru, chciałem właśnie trochę się poduczyć z tymi, chciałem się poduczyć na temat trochę tych rzeczy właśnie z Netheru, żeby wiedzieć co, które, jak działają i w ogóle. Więc ja tutaj się zabieram do roboty, bo cały czas gadam. Dobrze, moi drodzy, ja mój ekwipunek już przygotowałem dziś, o, czekajcie, tak wygląda mój ekwipunek. Wiem, że trochę ma mało miejsca, bo nie mam właśnie modu na plecak, a właśnie tak jak wam mówiłem na początku tej serii, że po prostu nie chcę mieć modów i dlatego nie mam miejsca na plecak i tak właśnie troszeczkę mam mało miejsca w ekwipunku, ale podczas wyprawy będę tylko i wyłącznie zabierał najważniejsze rzeczy, więc się właśnie teraz możemy wybrać. Muszę sobie wiedzieć, żeby w którym miejscu które idziemy, bo zawsze jak wychodziłem, to sobie wychodziłem tutaj i sobie eksplorowałem właśnie tą stronę mapy. A teraz sobie pójdę w tą stronę i po prostu zeksploruję właśnie sobie tą stronę, więc no po prostu wyruszamy. Ja będę wam dawał po prostu takie najważniejsze urywki, to co będę zdobywał, a jeśli nic fajnego nie będzie, to będę po prostu szedł dalej, aż trafię coś fajnego i chciałbym właśnie tak trochę zdobyć właśnie, w sensie trochę zdobyć. Chciałbym trochę naprawdę tą wyprawę zrobić długą, znaczy no długą wyprawę oraz taką czasochłonną, żeby zdobyć właśnie te najważniejsze rzeczy. Wezmę sobie też łóżko, żebym po prostu miał gdzie spać, bo to nie będzie wyprawa tylko i wyłącznie na jedną noc. Dobra, lecimy. Aj, czekajcie, bo już się noc zaczyna, to ja jeszcze się wyśpię tutaj, a następne właśnie spanko już gdzieś indziej będę miał. A może sobie zrobię jeszcze inne łóżko, bo te sobie może tutaj zostawię. O, mam, dobra, mam ten. Zrobię sobie tak po prostu. Cyk. Mamy łóżko białe. Cyk, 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 to sobie damy tutaj, to sobie damy tutaj, szybciutko, ładnie. I lecę sobie po prostu spać. Czy mogę iść spać? Dobra, więc widzimy się rano. Dobrze, jest już rano, więc lecimy na tą wyprawę, bo trochę właśnie przedłużam niestety. I tak jak wam mówiłem, teraz cały czas lecimy w tą stronę, czyli tu jest mój domek, czyli w tą stronę właśnie sobie pójdziemy. Czekajcie, sprawdzę sobie, jak się w ogóle sprawdzało kordy. Czy by się gdzieś tutaj sprawdzało? Tak, tutaj są na F2. Jak widzicie, jesteśmy tutaj, mamy X, Y, Z, więc to są właśnie te wszystkie bloki, po których chodzimy. I właśnie w te miejsce będziemy musieli później wrócić. Aha, jest jakiś tutaj screenshoty robiłem, nie przypadkowo. Dobra, wszystko się nagrywa? Tak, nagrywa się idealnie. W ogóle nie wiedziałem, że screenshoty robię, ale to tam mniejsza o to, więc lecimy, moi drodzy.
Tak sobie teraz myślę w międzyczasie, że najważniejszą rzeczą, którą chciałbym zrobić podczas tej wyprawy, to są po prostu, jak widzicie, sugarcane'y, czyli trzcina cukrowa oraz skóra od krów. To są właśnie takie mój priorytet oraz priorytetem jest właśnie, moi drodzy, tak jak wam mówiłem, jest również slime, czyli slime potrzebny, który dzięki niemu możemy zrobić sobie te piston bloki ze slime'em i później możemy zrobić automatyczną farmę, znaczy dokończyć to moją. W międzyczasie tutaj sobie pozbieram ten węgiel, bo węgiel też mi się przyda. Dobra, znajdujemy się tutaj właśnie w miejscu, tak troszeczkę już przeszedłem, wam powiem. I mamy krówki pierwsze, więc te krówki po prostu sobie zabijemy, żeby mieć tą skórę. Dobra, cyk. I w sumie niczego takiego ciekawego nie spotkałem na razie, a już trochę przeszedłem, tak jak wam mówiłem. Więc mam nadzieję, że coś ciekawego jeszcze tutaj spotkam, więc po prostu sobie lecę dalej, moi drodzy. O, i jak widzicie, mamy również owce. Owiec nie będę na razie zabijał, bo nie chcę, bo chcę mieć właśnie miejsce w ekwipunku. Żadnych lasów, tylko brzozowe lasy spotkałem. Oraz mam takie tutaj drzewa, teraz widzę, taki biom zimowy bardziej. I trochę kur pozabijałem, ale kury są ważne, bo z nich mam pióra, a z piór mogę zrobić sobie później strzały. Oraz oprócz strzał mam jeszcze właśnie skór mięso, co też jest przydatne. Są właśnie takie główne przyczyny, dla których właśnie zabijałem kury, więc lecimy sobie po prostu dalej. O, jak widzicie, nawet spotkałem sobie tu ładnie wilka, a niestety zapomniałem kości wziąć, więc z tym wilkiem tutaj nic nie zrobię, o tam idzie. Więc niestety, ale wilczku, nic nie uda mi się ciebie ten okiełzać. Jagody nie są w ogóle mi potrzebne, więc dlatego ich nie biorę. Dobra, wychodzimy sobie tutaj z tego biomu, takiego biomu zimowego sobie stąd wychodzimy na razie, więc sobie lecimy dalej. Zauważyłem tam, że mamy już wodę, co w sumie nie jest zbytnio fajne, bo będziemy musieli się kierować na wschód, a ja zbytnio na wschód nie chcę się kierować, bo wolałbym cały czas iść do przodu, ale to jeszcze zobaczymy, czy na pewno tam jest woda. Bo jestem ciekawy, czy jest jakieś przejście, czy nie ma. Czy jest jakiś przesmyk? Dobra, jest. Myślałem, że tu już jest koniec, ale jednak znajdujemy się w miejscu, gdzie mamy przejście. Zarąbiście. Tam mamy trzcinę cukrową, to też ją sobie zbierzemy. Fajne miejsce tutaj taki zna domek, bo to jest takie miejsce, gdzie też jest kilka biomów. I mamy takie tutaj, w sensie fajne jeziorko. Tutaj gdzieś taki domek by był położony naprawdę nieźle, byśmy mieli tutaj niezłe właśnie, tak jak mówię, cały czas nieźle. By było to po prostu fajne miejsce by tutaj było. I tam mamy jeszcze jeden biom, to jest chyba biom Sahara, tak mi się wydaje. Cyk, zbieramy sobie trzcinę cukrową, cyk. Tej trzciny potrzebujemy naprawdę dużo, żeby zrobić te książki. Więc dlatego ją zbieramy. O, mamy nawet biom tam pustynny, co też jest bardzo ciekawe, wam powiem. Mam 27 trzcin.
I cyk, kolejne. Jak widzicie, o, w tym miejscu domek by był moim zdaniem naprawdę fajny. Taka góra, nie, taka nie za duża góra. Tu mamy ten, oj, tam są jakieś dynie jeszcze chyba. No, jest ciekawie wam powiem. Najbardziej się boję, jak będzie noc, to wtedy są właśnie, mam największe szanse, że mogę zginąć. O, są te pszczoły. W ogóle, jakbyście mogli, napiszcie mi tam na dole w komentarzu, jak zdobyć taki ul pszczół, bo chciałbym sobie taki zabrać do tego, w sensie zabrać sobie do domu, żeby mieć po prostu pszczoły hodować i też możecie jeszcze powiedzieć, jak się zbiera z niego miód, bo jestem bardzo ciekawy, bo po prostu nie wiem, a po prostu bym chciał zabrać sobie takie pszczoły z takim razem miodem, więc napiszcie mi po prostu w komentarzu, jak to się robi, ja to przeczytam i na pewno podziękuję wam na odcinku, więc jakbyście mi powiedzieli, to bym był bardzo szczęśliwy. Idę sobie teraz spać. Dobrze, moi drodzy, minęła noc, więc teraz zabieramy moje łóżko i lecimy w dalszą wyprawę. Mamy koniki. Koników nie chcemy jak na razie. O, są krowy, jest zarąbiście, są krowy, mamy te skóry. Sobie je pozabijamy. U, tam jest zombie niestety. Zdobyłem już 10 skór, co nie jest wcale jakimś dobrym wynikiem. Chciałem zdobyć tych skór tak z 50. Jakbym zdobył 50, to już by było całkiem spoko, wam powiem, bo tak sobie licząc, potrzebuję na jedną książkę, potrzebuję ile? Na jedną książkę potrzebuję 3 skóry chyba. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że 3 skóry. 3 skóry, a z 3 skór, a z jednej właśnie książki potrzebuję 3 na jeden ten, to potrzebuję... O kurka wodna, żeby zrobić 9 potrzebuję chyba 81 skór, więc też jest całkiem duży wynik, żeby zdobyć 9 po prostu tych bookshelfów. O, mamy krówki. W ogóle, patrzcie, co tam jest! Takie coś jest w Minecrafcie? Lecimy zobaczyć po prostu, co tam jest, bo jestem naprawdę ciekawy. Tak się zabijałem Ej, co ty, co? Palacia, gościu. Patrzcie, kolejny tam jest. Ilu ich tu jest? Ja ich mogę zabijać, czy nie?
Masz na łeb, gościu. Dobra, ich sobie tutaj pozabijamy. Bo wydaje mi się, że tam u góry coś może być fajnego. A dzięki temu po prostu zdobędę sobie jakieś fajne rzeczy. Na razie sobie tutaj te krówki pozabijamy. O, nawet tutaj pustynię mamy, jak widzicie. Pustynia, piękna pustynia. Weźmiemy sobie jeszcze kaktusy, bo kaktusów nie mam, a wydaje mi się, żeby mi się przydały. O, mam gościa. Dobra, położony, zabity, cyk. Muszę się uleczyć z lekka. Ile ich tu jest? Co jest grane? To jest normalne? Ej, ich tu jest chyba za dużo. Widzieliście to? Co jak co, ja rozumiem, jakby było ich 5, ale 20? I oni jeszcze mnie gonią. Co jest grane? Patrzcie, co tutaj jest w ogóle. Jakaś wielka brama. No i nadal mnie gonią parówy. Dobra, patrzcie, co zrobię. To jest 1000 IQ place'y, moi drodzy. 1000 IQ place. Po prostu sobie ich obkrążę i pójdę do tego ich domku. I sobie tam zabiorę im coś, co mają fajnego i później... Ej, oni tutaj nadal czekają. Oni chyba wiedzą, co ja chcę zrobić. Oni są jednak mądrzejsi ode mnie. To my konia. Czekajcie, tak, żeby nie zauważyli, co ja chcę zrobić. Co to było? Dobra, ich tu już... Ej, oni tutaj nadal są! Kurka wodna, oni jednak są mądrzejsi ode mnie. Dobra, <clears throat> trochę jestem zestresowany, wam powiem. Bo nie wiedziałem, że to się skończy w taki sposób. Ja sobie stąd uciekam. Czekajcie, pójdę sobie tutaj. Bo tu jest odwała, wam powiem. No, ich tutaj trochę niestety jest. Zdobędę sobie po prostu tą trzcinę cukrową. To jest spoko ten temat. No 20 ich tam na pewno nie ma. Wydaje mi się, że z 30 tam może ich być, albo nawet 40. Więc zbytnio ja tam nie chcę walczyć z nimi.
Dobra, mam jeszcze, zdobyłem sobie ładnie kaktusa. Patrzcie, co w ogóle tam znalazłem, lol. Co jest gra? Oni mnie gonią, dobra, niestety mnie gonią. Ja sobie stąd pójdę, bo zaraz będę kończył też ten odcinek, bo wydaje mi się, że ten odcinek już trochę trwa. A nie chcę, żeby po prostu ten odcinek był zbytnio za długi. Więc tylko sobie wejdę do tej właśnie piramidy, bo pamiętam, że ta piramida już była w... Że ta piramida już była w starszych wersjach Minecrafta i jeszcze ją pamiętam, więc po prostu do niej wejdę. I tam zakończę. I to będzie na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Cyk, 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 pięknie, pięknie. O kurka, ona spadłem. Pamiętam, że tu było ten i... To wybuchnie czy nie? Już się wystraszyłem, że wybuchnie. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek powinien się pojawić, znaczy z Minecrafta powinien się pojawić tak za tydzień, mi się wydaje. Więc mam nadzieję, że będziecie oglądali, będziecie lajkowali oraz subowali. A następny odcinek już w czwartek, czyli w czwartek powinien się pojawić. Tak mi się wydaje, że Fifka powinna się pojawić. Więc dziękuję wam za oglądanie i na razienka, moi drodzy.